W wieku 7 lat ważyłam 220 kg i byłam najbardziej otyłą dziewczynką na świecie. Nazywam się Jessica Gaude i to jest moja niezwykła historia. Urodziłam się w Knoxville w stanie Tennessee. Od pierwszych tygodni po porodzie nieustannie płakałam. Lekarz myślał, że mam bóle brzucha, ale moja samotna matka sądziła, że jestem po prostu ciągle głodna i karmiła mnie za każdym razem, gdy płakałam. Przez lata nie mogła przełamać tego zachowania. Na śniadanie jadłam głównie biały chleb z frytkami. Zdrowe odżywianie było dalekie od rzeczywistości. Jako pięciolatek to, co inne dzieci pochłaniały w pół roku, ja pożerałam w jeden dzień. Wypijałam 5 litrów coli i zjadałam kilka tabliczek czekolady dziennie. Jeśli mama odmawiała mi przekąsek, dostawałam napadów szału. Podczas gdy dziecko w moim wieku zwykle potrzebuje około 2000 kalorii dziennie, ja spożywałam ich 6 razy więcej. W końcu, w wieku 7 lat, osiągnęłam zdumiewającą nadwagę 220 kg. Moja nadwaga doszła już do takiego stopnia, że moje nogi nie były już w stanie mnie utrzymywać. Chodzenie stało się bolesne i szybko traciłam oddech. Aby się poruszać, musiałam turlać się lub czołgać po podłodze. Kiedy zaczęłam mieć poważniejsze trudności z oddychaniem, zostałam przyjęta do szpitala dziecięcego East Tennessee. To wtedy zainterweniowała organizacja o nazwie Child Protective Services, która skupia się na reagowaniu na doniesienia o znęcaniu się lub zaniedbywaniu dzieci. Zostałam przeniesiona do kliniki otyłości w Virginii, gdzie narzucono mi ścisłą dietę i program ćwiczeń. Dzięki otrzymanej pomocy udało mi się schudnąć 150 kg bez żadnej operacji. Musiałam jednak przejść zabieg rekonstrukcyjny, aby usunąć nadmiar skóry i wyrównać zdeformowane kości. Moja matka czuła ogromne poczucie winy. W końcu, uznając, że nie jest idealnym rodzicem, zaczęła uczęszczać na kursy rodzicielskie i pomagała mi w odchudzaniu. Jeśli chodzi o mnie, zaczęłam regularnie dbać o swoje zdrowie. Niemniej jednak moja poważna otyłość miała trwałe konsekwencje, ponieważ moje nogi są mocno zdeformowane, co sprawia, że chodzenie nadal jest dla mnie trudne.